Wiecie co?
Look at me and let me tell you something. Your problem that you think is just like the most awful, worst thing in the whole world, your problem probably is not really your problem.
Spójrzcie na mnie i pozwólcie, że coś wam powiem. Twój problem, który uważasz za najokropniejszą rzecz na całym świecie, twój problem prawdopodobnie nie jest naprawdę twoim problemem.
You say, well, then what is my problem?
Powiesz zatem, co jest moim problemem? Twoim problemem jest prawdopodobnie sposób, w jaki postępujesz przez ten problem.
Well, your problem is probably the way you're acting because of your problem. Hmm. Mercy
Miłosierdzie jest dobrocią, a dobroć jest miłosierdziem.
is kindness, and kindness is mercy. And boy, we love the mercy of God, don't we?
Kochamy miłosierdzie Boga, nieprawdaż? O rety, miłosierdzie jest tak niesamowite.
Oh my gosh, mercy is so amazing. That we can do things wrong and God just forgives us.
Możemy zrobić coś źle, a Bóg nam po prostu przebacza. On nigdy nie usuwa nas ze swego życia, jeśli nie robiliśmy wszystkiego tak, jak On tego chciał.
That he never shuts us out of his life
Jego miłosierdzie jest nowe każdego dnia, każdego poranka.
because we didn't do everything exactly the way he wanted it done. His mercy's new every day, every morning.
Domyślam się, że On daje mi nową porcję każdego dnia, ponieważ zużyłam wszystko dzień wcześniej.
And I figure that he makes a new batch every day because I used up all of yesterday's. Some of you need to get up, and this is why it's so important to get up in the morning and spend some time with God.
Niektórzy z was muszą wstać, dlatego tak ważne jest, aby gdy wstaniemy, spędzić trochę czasu z Bogiem.
Yeah, I'm not a morning person.
Nie jestem rannym ptaszkiem, cóż.
Well,
Czy chcesz mieć zupełnie całkowicie okropny, ponury dzień?
do you want to have a totally, completely awful, miserable day? You need to do something to get your day started right.
Musisz coś zrobić, aby zacząć dobrze swój dzień. To znaczy, jeśli nie jesteś osobą, która potrafi modlić się długo, to poświęć pięć minut lub trzy minuty lub cokolwiek.
I mean, if you're not a person who can manage, you know, a long time, then take five minutes or three minutes or something. I don't know, lock yourself in the bathroom and pray for five minutes.
Nie wiem, zamknij się w łazience i módl się pięć minut.
But just, God, help me.
Wystarczy.
Help me. I want to put on love.
Pomóż mi, Boże, pomóż mi.
I want to go out of my house today and treat people right.
Chcę przyoblec się w Twoją miłość. Chcę wyjść dzisiaj z domu i dobrze traktować ludzi.
I've got problems, God, and they tend to make me cranky.
Mam problemy, Boże, a one sprawiają, że robię się gderliwy.
Don't let me take them out on other people. Make a plan to go out and behave yourself.
Nie pozwól, abym przelewał to na innych ludzi. Zaplanuj, że wyjdziesz i będziesz dobrze się zachowywać. Ale czy wiecie, co wszyscy robimy zbyt często?
But you know what we do all too often? We just go by our feelings.
Kierujemy się uczuciami.
I got all this pressure on me, and I don't feel good.
I jestem pod taką presją i nie czuję się dobrze. Nic nie poradzę na to, jak się zachowuję.
I can't help the way I'm acting. I, I got problems.
Mam problemy, nie czuję się dobrze.
I don't feel good. Everybody's got problems.
Wszyscy mają problemy. Nie jesteś jedyną osobą z problemami.
You're not the only person with problems.
Wszyscy mają problemy.
Everybody's got problems. And no matter what kind of problem you got, there's probably somebody in this room that's got a worse problem
Bez względu na to, jakiego rodzaju masz problem, prawdopodobnie w tym pomieszczeniu jest ktoś, kto ma gorszy problem niż ty.
than you do. Mercy is a beautiful thing.
Miłosierdzie jest piękną rzeczą.
Let's look at Matthew eleven twenty-eight.
Otwórzmy Ewangelię Mateusza jedenaście dwadzieścia osiem.
I'm really just encouraging you to become nicer.
Naprawdę zachęcam was, abyście byli milsi.
Now, you know, just because you've got a church face and you take it and put it on when you get to the church door.
Przybieramy kościelne maski i zakładamy je, kiedy przestępujemy kościelne drzwi. Chwalmy Pana, dziękuję Ci Jezu, chwała Bogu, alleluja, amen, amen, amen.
Praise the Lord. Thank you, Jesus. Glory to God. Hallelujah. Amen, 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 amen. Love you, pastor.
Kocham Cię, pastorze, kocham Cię, siostro, kocham Cię, bracie, amen.
Love you, sister. Love you, brother. Amen. And then go home.
A później wracasz do domu.
What is the matter with you people in this house?
Co jest nie tak z ludźmi w tym domu?
I am so sick and tired of putting up with all this stuff.
Mam już dosyć tolerowania tego wszystkiego.
I can remember standing next to Dave in church with my hands lifted up, singing songs on the overhead, thinking if he thinks I'm cooking him anything to eat, he's got another thing coming today.
Pamiętam, jak stałam obok mego męża Dave'a w kościele z moimi rękami wzniesionymi do góry, śpiewając pieśni, a w głębi myślałam, jeśli on sądzi, że ugotuję mu coś do jedzenia, to grubo się myli.
All he ever does is watch a football game after football game, and I do all the work around here, and I'm sick and tired of this.
On zawsze tylko ogląda jeden mecz za drugim, a ja muszę sama wszystko robić. Mam już tego dosyć.
I surrender all.
Oddaję ci wszystko.
Sound like anybody you know?
Brzmi jak ktoś, kogo znacie? Co sprawia, że Jezus tak nas przyciąga?
What makes Jesus so attractive to us?
Ponieważ On właśnie taki jest.
Because he's like, so if he's using us as his representatives out in the world to attract people to him through our example, then we've got to be like this.
Zatem jeśli On używa nas jako swoich przedstawicieli w świecie, aby przyciągnąć ludzi do siebie poprzez nasz przykład, to my musimy tacy być.
The greatest thing that we can do is get out in the world, as messy as it is, and display this fruit of the Spirit.
Najwspanialsza rzecz, jaką możemy uczynić, to pójść do świata, tak zdeprawowanego, jakim jest, i demonstrować mu owoce ducha.
And I'm not talking about letting people take advantage of you and walk all over you.
I nie mówię o tym, że ludzie mogą cię wykorzystywać i wchodzić ci na głowę.
I'm talking about behaving like God.
Mówię o tym, aby zachowywać się jak Bóg. Jezus mówił ludziom to, co trzeba było powiedzieć.
Jesus told people when he needed to tell them. He was straightforward with people, but then he didn't shut them out of his life.
On był bezpośredni wobec ludzi, ale później nie odsuwał ich od swego życia.
And I was thinking about this this morning, and I think the main way that we try to punish people, which is not forgiveness, is we build walls and we shut them out of our lives when they don't do things the way we want it done.
Myślałam o tym dzisiaj rano i sądzę, że głównym sposobem, w jaki próbujemy karać innych, a który nie jest przebaczeniem, jest budowanie murów i usuwanie ludzi z naszego życia, kiedy nie robią czegoś tak, jak my byśmy tego chcieli.
And you know, you can be standing right next to somebody and still have them shut out of your life.
Wiesz, możesz stać tuż obok jakiejś osoby i mimo to odsuwać ją od swego życia. Nie pozwolę ci, nie wpuszczę cię znowu, nie zranisz mnie kolejny raz.
I'm not gonna let you know. I'm not letting you in again. You are not gonna hurt me again. Well, you know what? If you're not willing to be hurt, then you can't love.
Wiecie co? Jeśli nie jesteś gotowy, aby być zranionym, to nie możesz kochać.
Jeśli odcinasz się od innych ludzi, to sam również zamykasz się w więzieniu.
And if you shut other people out, then you also imprison yourself. We have to be involved with one another, like it or not.
Musimy być bardzo blisko innych. Czy ci się to podoba, czy nie.
You will get hurt, but God is your healer.
Będziesz raniony, ale Bóg jest twoim uzdrowicielem.
He lives in you, and he can fix what anybody does to you.
On mieszka w tobie i może naprawić każdą szkodę, którą ktoś ci wyrządzi. Ewangelia Mateusza jedenaście dwadzieścia osiem.
Matthew eleven twenty-eight. Jesus said, come unto me, all you that labor and are heavy laden and overburdened, and I will cause you to rest.
Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Ja dam wam wytchnienie.
I will ease, relieve, and refresh your soul.
Ja uspokoję, ulżę i odświeżę wasze dusze.
Take my yoke upon you and learn of me, for I am gentle, meek, humble, lowly in heart, and you will find rest, relief, and ease, and refreshment, and recreation, and blessed quiet for your souls.
Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem łagodny, potulny i pokorny, uniżony sercem. Znajdźcie ukojenie, ulgę i pokój, i odświeżenie, i odprężenie, i błogosławioną ciszę dla waszych dusz.
For my yoke is wholesome, useful, good, not harsh, hard, sharp, or pressing, but it's comfortable, gracious, pleasant, and my burden is light and easy to be borne.
Bo moje jarzmo jest łatwe, użyteczne, dobre. Nie trudne, nie ciężkie, nie surowe, nieuciążliwe, ale wygodne, łaskawe, przyjemne. A mój ciężar lekki i łatwy do uniesienia.
Now, you know what I get from this?
Wiecie, co z tego rozumiem? Jezus był.
Jesus was just, he was just plain easy to hang out with.
Jezus był łatwy w kontaktach.
Let me ask you a question.
Pozwól, że zadam ci pytanie.
Are you easy to be in relationship with?
Czy jesteś łatwy w relacjach?
Selah, pause and calmly think about that.
Sela, pauza. Pomyśl o tym spokojnie. No dalej, czy łatwo jest być z tobą w relacji?
Come on, I mean, are you easy to get along with? What, what is it, what does it take to please you?
Co takiego? Ile potrzeba, aby cię zadowolić?
What does it take to make you happy? How much
Czego potrzeba, żeby cię uszczęśliwić? Ile rzeczy ktoś musi zrobić dobrze, zanim będziesz gotowy odpuścić mu kilka rzeczy, które zrobił źle?
does the person has to do right before you're willing to let go of the few things they do wrong?
O rety, chyba sprawiam, że święci nie mogą usiedzieć na miejscu.
Oh, man, I'm making the saints itchy today. It's like,
To jak?
all right, hang in there. We've only got another half an hour.
Posiedźcie jeszcze. Mamy jeszcze pół godziny. Dave zawsze był naprawdę łatwy w kontaktach i z przykrością stwierdzam, że ja przez wiele lat byłam okropnie trudna w relacjach.
Dave's always been really easy to get along with, and sad to say, I, for many years, was so stinking hard to get along with. I mean, it was next to impossible to keep me happy.
To wręcz graniczyło z niemożliwością, aby mnie uszczęśliwić.
And you know why?
I wiecie dlaczego?
Because I wasn't happy with me.
Ponieważ nie byłam zadowolona z siebie.
I didn't like me, so I couldn't like anything else that was going on.
Nie lubiłam siebie, więc nie mogło mi się podobać nic innego, co się działo. Jeśli mowa o miłosierdziu, to jeśli nigdy nie nauczysz się, jak przyjąć Boże miłosierdzie dla siebie, to nigdy nie będziesz w stanie być miłosiernym wobec innych ludzi.
When it comes to mercy, if you never learn how to receive God's mercy for yourself, you'll never be able to be merciful with other people. If you don't receive God's kindness, then you can't be kind.
Jeśli nie przyjmiesz Bożej dobroci, to nie możesz być dobrym. Nie możesz dać czegoś, czego nie mamy.
We can't give away something that we don't have. That's why this all starts with your relationship with God.
I dlatego wszystko zaczyna się w, od twojej relacji z Bogiem.
What kind of a relationship do you have with God?
Jaką relację masz z Bogiem? On nie jest surowym, wymagającym przełożonym.
He's not a harsh, hard taskmaster. He's merciful and kind and good and quick to forgive and easy to get along with.
On jest miłosierny i łaskawy, i dobry, i szybko przebacza, i jest łatwy w kontakcie.
Jesus said, come unto me.
Jezus powiedział, przyjdźcie do mnie.
It's comfortable hanging out with me.
Przyjemnie jest ze mną przebywać, przyniosę ulgę dla twojego życia.
I'll bring ease into your life.
Nie będę na ciebie naciskał, nie będę sprawiał, że będziesz czuł się źle za każdym razem, gdy zrobisz błąd.
I won't pressure you. I won't make you feel bad every time you make a mistake. I'll help you when you need help.
Pomogę ci, gdy będziesz potrzebować pomocy. Jeśli zrobisz błąd, ja go odpuszczę i powiem, nie ma problemu.
If you make a mistake, I'll let it go and say, no problem, we all make mistakes.
Wszyscy robimy błędy.
You say, well, Joyce, you know,
Mówisz, Joyce, ale kiedy tak się zachowujesz, to ludzie zaczną ci zwyczajnie wchodzić na głowę.
if you behave like that, people are just gonna walk all over you. Well, there is a time, yes, when you need to stand up to people.
Bywają chwile, owszem, kiedy musisz sprzeciwić się ludziom. Na przykład, jeśli mam pracownika, który ciągle spóźnia się do pracy, to nie będę każdego dnia powtarzać, hej, nie ma problemu, bez stresu.
I mean, if I've got an employee that's consistently late for work, I don't need to say every day, hey, no problem, no pressure. I mean, I eventually gotta say, if you're late again, you're gonna be fired.
W końcu muszę powiedzieć, jeśli jeszcze raz się spóźnisz, to cię zwolnię. Ale nawet wtedy robię to dla jego dobra.
But even in that, I'm doing that for their benefit.
Ale mówię o sytuacjach, gdy ludzie naprawdę zawalą sprawę.
But I'm talking about when people really just mess up.
Wiecie co?
You know what?
Wszyscy popełniamy błędy.
We all make mistakes. And it's not somebody else's fault if they can't be everything that I need them to be on some particular day.
I to nie jest wina innych, że nie mogą być tym, kim chciałabym, aby byli tego konkretnego dnia.
One day you want hugs and kisses, and the next day, don't touch me.
Jednego dnia chcesz uścisków i pocałunków, a następnego dnia nie dotykaj mnie. Dobrze, drogie panie, spójrzcie na mnie.
Okay, ladies, look at me. I'm just gonna pick on you for just a second.
Przez sekundkę
And I just wanna tell you something that will really help you if you listen to me.
doczepię się do was, bo chcę powiedzieć wam coś, co naprawdę wam pomoże. Jeśli mnie posłuchacie. Jeśli jesteś zamężna, przestań oczekiwać od swojego męża, że wciąż będzie cię uszczęśliwiał.
If you're married, stop giving your husband the job of keeping you happy. You say, well, isn't he supposed to make me happy?
Powiesz, ale czy on nie powinien mnie uszczęśliwiać? Powiem ci, od czego zacząć.
Well, I'll tell you where you start.
Nie zaczynasz od tego.
You don't start there.
Zaczynasz od robienia wszystkiego, co możesz, aby on był szczęśliwy.
You start with doing everything you can to keep